To wydarzenie miało miejsce podczas kręcenia jednej ze scen do filmu Pasja. Było to piąte ujęcie. Pogoda była dziwna. Wiatr wiał mocno, a chmury zdawały się wisieć tak nisko, że niemal można było ich dotknąć. Atmosfera była mistyczna, jakby sama natura wstrzymała oddech. Jim wspomina, że czuł się wtedy dziwnie, jakby coś wielkiego miało się wydarzyć. Wokół niego było około trzysta pięćdziesiąt osób. Widział ich wszystkich z krzyża na wzgórzu, otoczony ekipą filmową, gdy nagle stało się coś niewytłumaczalnego. Wystrzelił z własnego ciała. Tak to opisał. Patrzył na siebie z tyłu. To było doświadczenie poza ciałem, które trwało, jak mu się wydawało, zaledwie trzy sekundy. Choć w jego odczuciu wydawało się, jakby trwało to nawet pięć sekund. Potem, równie nagle, wrócił do swojego ciała. Ale to był dopiero początek. Nagle Jan Michelini, jeden z członków ekipy filmowej, podbiegł do Jima. Jim spojrzał na niego i zobaczył coś, czego nigdy nie zapomni. Ręka Jana eksplodowała od uderzenia pioruna. Iskry poszły na wszystkie strony. Sekundę później piorun uderzył ponownie, tym razem jeszcze mocniej. Po tym wydarzeniu Jim był w szoku. Przez kolejne lata był na silnych lekach aż do dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to przeszedł pierwszą operację w Stanford. Kolejna operacja w dwa tysiące czternastym roku miała miejsce w Cleveland Clinic i to właśnie ona, jak mówi Jim, uratowała mu życie. Ale wtedy, w czasie tej operacji wydarzyło się coś jeszcze bardziej niezwykłego. Jim opowiada, że podczas zabiegu umarł na stole operacyjnym. Lekarze doktor Gillen i doktor Griffin byli tego świadkami. Zatrzymało się jego serce. Jim wspomina, że w tej chwili przestał czuć ból. Znalazł się w stanie absolutnego pokoju i miłości. Było to uczucie, którego nie da się opisać ludzkimi słowami. To było jak pęknięcie skorupki jajka. Moja dusza po prostu wyszła z ciała, mówi. Obserwował wszystko z góry. Widział lekarzy i pielęgniarki, którzy biegali po sali operacyjnej w panice, próbując przywrócić go do życia. Ale on sam nie czuł strachu ani bólu. W tamtej chwili czuł, że jest w miejscu, gdzie miłość i pokój wypełniają wszystko. Ale wtedy stało się coś niezwykłego. Bóg przywrócił go do życia. Gdy wrócił do ciała, ból powrócił z całą siłą.
Jim wiedział jednak, że został sprowadzony z powrotem na ziemię z jakiegoś powodu. Miałem tutaj być, mówi. To doświadczenie było przypomnieniem, że Bóg jest obecny, że każdy moment naszego życia ma sens, a miłość Boga jest większa niż cokolwiek, co możemy sobie wyobrazić. Jim opowiada, że to nie było jego pierwsze doświadczenie z Bożą obecnością. Jest przekonany, że to Bóg powołał go do bycia aktorem. Podczas kręcenia pasji Jim mówi, że czuł obecność Chrystusa w szczególny sposób. Szczególnie pamięta moment, gdy Jezus, wisząc na krzyżu, mówi do Maryi: Niewiasto, oto syn twój, a do Jana: oto matka twoja. Jim wyjaśnia, że niewiasta, kobieta w języku aramejskim to inteta, a Jezus używa go świadomie. Następnie zwraca się do Maryi, mówiąc Emi, co znaczy matko. Jim tłumaczy, że w tym momencie Jezus nie tylko zwraca się do swojej matki, ale ustanawia ją matką wszystkich ludzi, naszą matką. Jest napisane w Księdze Rodzaju: wprowadzam nieprzyjaźń między ciebie a niewiastę, pomiędzy potomstwo twoje a potomstwo jej. Ono zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Dlatego Jezus zwraca się do Maryi niewiasto, chcąc podkreślić, kim naprawdę jest Maryja. Maryja jest arką Nowego Przymierza, najpiękniejszym stworzeniem, jakie kiedykolwiek istniało, bo to ona przyniosła światu Syna Bożego. Jezus prosi mnie, abym ją kochał, a ja jestem posłuszny Jego woli, mówi Jim. Wszystko to, przez co przeszedł, ból, cierpienie, nawet śmierć, miało go nauczyć jednej rzeczy. Bóg zawsze jest obecny, nawet w najciemniejszych chwilach naszego życia. Jim kończy swoje świadectwo słowami: tak wielu ludzi nie ma pokoju ani miłości w swoim życiu. Ale ja doświadczyłem tego pokoju i wiem, że On czeka na każdego z nas. Jezus Chrystus żyje, kocha nas i pragnie, byśmy do Niego przyszli. Świadectwo Jima Caviezela niesie w sobie coś niezwykłego, głęboką prawdę o obecności Boga w każdej chwili naszego życia. Jego historia to więcej niż opowieść o cierpieniu, cudzie czy przełomowym doświadczeniu. To zaproszenie dla każdego z nas, byśmy otworzyli swoje serca i spojrzeli na życie w nowym świetle, w świetle miłości, pokoju i Bożej obecności, która nigdy nas nie opuszcza.
Kiedy słuchamy takiej historii, trudno nie poczuć wzruszenia. Jim przeżył rzeczy, które dla wielu z nas mogą wydawać się wręcz niewyobrażalne. Poraził go piorun. Przeszedł doświadczenie poza ciałem, a później dosłownie umarł na stole operacyjnym. W tym wszystkim, w tych ekstremalnych momentach bólu i strachu, Bóg był obecny. Przyszedł do niego w chwili największej kruchości, aby dać mu coś, czego nie można opisać słowami. Pokój przewyższający wszelkie zrozumienie i miłość, która ogarnia całą istotę człowieka. Zastanówmy się przez chwilę nad tym pokojem, o którym Jim opowiadał. Pokój, który nie jest tylko chwilową ulgą czy ucieczką od problemów. To pokój, który ma swoje źródło w Bogu, w Jego nieskończonej miłości i planie dla nas. W świecie pełnym chaosu, lęku i całego pośpiechu taki pokój wydaje się być czymś nierealnym, czymś nieosiągalnym. A jednak Jim doświadczył go w momencie, gdy jego serce przestało bić. W miejscu, gdzie wszystko, ból, cierpienie i ludzkie troski, przestało mieć znaczenie. Był tylko on i Pan Bóg, który wypełnia wszystko. Bóg miał dla niego plan, przywrócił go do życia z misją, aby świadczył o tym pokoju, o tej miłości i o tym, że każdy z nas jest powołany do czegoś większego, do życia pełnego sensu. Jego historia pokazuje nam, że Bóg nigdy nas nie zostawia, nawet w najciemniejszych chwilach, w największym bólu i cierpieniu. On jest, nawet wtedy, gdy czujemy się samotni, zagubieni czy opuszczeni. On jest obok, czeka na nas, gotowy, by wlać w nasze serca miłość i nadzieję. To świadectwo jest też przypomnieniem, że cierpienie ma sens. Nie zawsze go rozumiemy, nie zawsze potrafimy go dostrzec, ale Bóg widzi wszystko. Przeszłość, teraźniejszość i przyszłość. I prowadzi nas drogą, która zawsze zmierza ku dobru. Jim przeszedł przez fizyczny i duchowy ból, aby doświadczyć czegoś większego, prawdziwego spotkania z Bogiem. Czy nie jest to dowód na to, że każde cierpienie, każda próba i każdy krzyż, który niesiemy, może stać się bramą do czegoś większego, do głębszego poznania Boga, do prawdziwego pokoju i do miłości, która nie ma końca?
Maryja, którą Jim tak pięknie wspomina w swoim świadectwie, jest dla nas drogowskazem. Ona pokazuje, jak żyć w pełnym zaufaniu do Boga, jak przyjmować Jego wolę, nawet wtedy, gdy jest trudna do zrozumienia. Jezus, umierając na krzyżu, oddał ją nam jako matkę, jako tę, która zawsze będzie z nami. Będzie nas wspierać i prowadzić do swojego Syna. Czy to nie jest najpiękniejszy dar? Dar matki, która niesie w sobie całe piękno i miłość Boga. Jim mówi, że tak wielu ludzi nie ma pokoju w swoim sercu, że żyją w lęku, bólu, samotności. Pokój Boży to nie jest pokój, który można znaleźć w świecie. To nie jest pokój, który można kupić czy zdobyć własnym wysiłkiem. To dar. Dar, który Jezus oferuje każdemu, kto zechce otworzyć swoje serce. I tutaj jest nadzieja. Nadzieja, która płynie z tego świadectwa, niezależnie od tego, co przeżywamy, jak wielki jest nasz ból, czy jak trudne są nasze drogi. Bóg jest większy, Jego miłość jest większa, Jego pokój jest większy. On nas zna, zna nasze serca, nasze troski i nasze marzenia. I pragnie tylko jednego, byśmy przyszli do Niego. Takimi, jacy jesteśmy, z całym naszym bólem, z całym naszym bagażem, z naszymi porażkami i lękami. Jezus żyje. On kocha nas tak bardzo, że oddał za nas swoje życie, ale to nie koniec, bo On wciąż jest obecny, wciąż działa, wciąż przemienia życie tych, którzy Mu zaufają. Jego miłość jest realna. Jego pokój jest dostępny dla każdego, kto go szuka. Nie ma znaczenia, w jakiej chwili życia jesteście. Czy czujecie się silni czy słabi? Czy idziecie przez życie pewnie, czy też jesteście na kolanach? Bóg jest z wami. Bóg was kocha. Bóg ma dla was plan, większy i piękniejszy niż możecie sobie wyobrazić. Wszystko, czego pragnie, to abyście Mu zaufali, abyście przyszli do Niego i pozwolili Mu działać w waszym życiu. On chce was prowadzić. On chce was podnieść. On chce wlać w wasze serca pokój i miłość, które przetrwają wszystko. Bo Boża miłość nie ma granic, a Boży pokój jest dla każdego.